Wieczór, żeśmy chwilę trochę odpoczęli w hotelu. No i wróciliśmy na Brooklyn, żeby zrobić jeszcze jedno epickie ujęcie mostu Manhattan, no a potem obejrzeć zachód słońca nad, Manha- nad Manhattanem. No ale widzę, że nie tylko ja wpadłem na ten plan. Chcecie zobaczyć, co tu się dzieje? Aż się zastanawiam, gdzie my się tam ustawimy. Masakra. Jesteśmy!
Simpliv. Strategie, które sprzedają, kreacje, które zapadają w pamięć, marketing w jednym miejscu. To nie jest bajka, to komunikacja, która działa.
Zapewne w kamerze nie jesteście w stanie zobaczyć tego wspaniałego ujęcia, ale naprawdę, no trzeba przyznać, że jest to jeden z bardziej malowniczych zakątków Nowego Jorku, jeżeli chodzi o tworzenie zdjęć w okolicach zachodu słońca. No wygląda to naprawdę mega pięknie. No i słuchajcie, doszliśmy już na East River, żeby zobaczyć sobie Manhattan o zachodzie słońca, także po zachodzie słońca. No i znalazłem w Google taką małą plażę, na której można sobie e, usiąść i w doskonałym miejscu po prostu obejrzeć e, ten zachód. No ale okazuje się...
Pomyśleli wszyscy Nowojorczycy.
Tak, dokładnie, zobaczcie to. Widok, co prawda jest przepiękny, ale trochę nas tutaj przyszło. Słońce nad Manhattanem powoli zachodzi. Zaczyna się piękna gra świateł. Razem tutaj z całą tą widownią czekamy na to, aż finalnie zajdzie i będziemy mogli podziwiać ten piękny widok, który widzimy już tutaj.
No i wracamy już powoli do hotelu, no i postanowiliśmy jeszcze jednak skorzystać raz z przejścia przez most Brooklyński, tym razem w drugą stronę, w kierunku Manhattanu. No i trochę bardziej z bliska zobaczyć, jak pięknie wygląda to rozświetlone miasto. Jest, słuchajcie, po dwudziestej drugiej. Wbiegamy na stację, licząc, że za chwilę będzie nasze metro i tak nie do końca mogliśmy znaleźć, gdzie ono jest. Nagle jakiś gość podbiega, który tutaj sprząta, mówi do nas po polsku, ale tak słyszę, że taką mieszaną polszczyzną. Okazuje się, że jest z Dominikany, ale mieszka na Greenpoincie, więc się nauczy polskiego. Why not? Ale nie, no ludzie są tutaj tak pomocni, że to jest po prostu miazga. Życzyłbym sobie, żeby chociaż jedna dziesiąta tego była w Polsce. No nic, podjechało nam właśnie metro, wsiadamy. No dobrze, słuchajcie, mamy poniedziałek, nasz tak naprawdę ostatni dzień do wieczora w Nowym Jorku, bo o dwudziestej trzydziestej trzydzieści mamy samolot. E, no i czeka nas jeszcze dzisiaj rano ostatnia zorganizowana e, atrakcja, a mianowicie płyniemy e, na chyba Liberty Island to się nazywa, czy Coney Islands, zobaczyć statuę e, wolności. E, powiem wam, że jest to całkiem fajnie zorganizowane, bo prom wypływa gdzieś tam prawie że z pośrodku parku. E, natomiast e, natomiast e, jest tutaj armia ludzi, którzy od razu was pokierują, w którą stronę trzeba iść od, zaraz od wyjścia z metra, także bez problemu traficie. No dobrze, moi drodzy, jesteśmy już po kontroli bezpieczeństwa, jak na lotnisku. To jest nasz statek, którym za chwilę e, popłyniemy. I no przyznam, przyznać, że całkiem sprawnie to wszystko tutaj idzie. Tylko widzę, że tutaj ludzi będzie po prostu pierdyliard osiemset milionów na, na jednym stateczku. Więc chyba widoczków cudownych to tutaj nie będzie. A powiem wam, że niestety nie załapaliśmy się na tamten prom, więc my chyba płyniemy tym za jakieś pół godziny. No powiem wam, że masakra, bo stoimy w pełnym słońcu, a tutaj jest po prostu pięćset stopni. Nie, a tak na serio to dzisiaj zegarek mi pokazuje, że jest już trzydzieści dwa, a ma być za chwilę trzydzieści sześć, także miazga. No i dobra, jesteśmy już na pokładzie. Sceneria wygląda z jednej strony, tam mamy Statuę Wolności, na którą płyniemy, a tutaj mamy Dolny Manhattan i jego piękne wieżowce. No naprawdę wygląda to pięknie, tylko tyle, że jest tak cholernie gorąco i tak teraz po wejściu na prom jest trochę lepiej, bo chociaż tutaj jest trochę wiaterku i trochę jakiejś takiej bryzy od wody, bo chwilę wcześniej na nabrzeżu to myśleliśmy, że umrzemy. No trochę nas tutaj pogoda dopiekła.
Dopłynęliśmy, słuchajcie, ale piekło. Ewa to prawie umarła. No jak jest w mieście prawie czterdzieści stopni, to jest ciężko do życia. Zwłaszcza w takim tłumie. No nic, idziemy kupić coś zimnego do picia. Znajdujemy się chyba przed jednym z najbardziej rozpoznawalnym symbolem Nowego Jorku. Statua Wolności. Znajduje się na Coney Island. Jest to miejsce, które na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku przy, przy, przyjmowało migrantów. Szacuje się, że było ich około dwunastu milionów. Na tej wyspie przechodzili kwarantannę, zanim zostali wpuszczeni do Nowego Świata. W drodze powrotnej na Manhattan zatrzymaliśmy się jeszcze na Ellis Island. To jest, to jest miejsce, gdzie właśnie tutaj, zwróćcie uwagę, dookoła były różne szpitale.
Forward on either side of the vessel to reach the exit. Please exercise caution standing or moving around the decks should there be any unexpected vessel Please hold handrails whenever possible, particularly on stairways.
To właśnie tutaj kwarantannę przechodzili e, imigranci, którzy dotarli do U S A w ich mniemaniu wtedy do lepszego świata.
Please step up, watch your step, and hold the handrail while moving onto, along, or off of the gangway.
Wyspa jest oddalona, jak zwrócicie uwagę, e, o raptem no, dosłownie kilkaset metrów od e, wysepki, na której stoi e, Statua Wolności.
The vessel is now alongside the dock. All disembarking passengers move to the exit gangway.
Po paru minutach opuszczamy już Ellis Island i kierujemy się na dolny Manhattan. No i co, moi drodzy? Chyba powoli czas na małe podsumowanie.
Ja zacznijmy od tego, czy jest ciepło. Być może. czterdzieści stopni.
Słuchajcie, no nasza naczelna zasada. Lepiej mówić uf jak gorąco niż bry jak zimno, bo wiecie, zawsze łatwiej jest sobie znaleźć gdzieś jakieś zimne piwko.
Uf, jak gorąco. Niż grzane wino.
A co do pobytu w Nowym Jorku? No,
Rewelacja. Naprawdę się zakochaliśmy.
ja przyjechałem tu bardzo sceptycznie. Szczerze mówiąc, spodziewałem się tutaj zombie na fentanylu, brudu, syfu i nie wiadomo czego. I rzeczywiście, żeby nie było, to wszystko jest. Tylko poza Manhattanem.
Tak, zombie na fentanylu też są, brud, syf okropny też jest, ale samo miasto jako w miarę centrum jest fantastyczne.
Tak, nie no, Manhattan jest mega zadbany, jest fantastyczny, piękny, cudowna architektura, szczerze mówiąc naprawdę wspaniali, pomocni ludzie. Jest co zobaczyć, jest po co tutaj wracać, no ale niestety musicie się nastawić na to, że tutaj tanio nie jest.
Tanio nie jest.
I to naprawdę...
Nie. Czuć pieniądz. Grubo.
Ja jeszcze, ja jeszcze nie chcę podsumowywać tak na szybko, ale śmiem twierdzić, że w Azji byśmy za to spokojnie e, miesiąc dobrze się bawili, e, za to, co żeśmy w sumie tutaj e, wydali przez, no w zasadzie pięć dni.
Miesiąc. I to tak jeszcze, okej, lot helikopterem to było pewne szaleństwo, ale no cała reszta była tak naprawdę na...
Z rozsądkiem.
z rozsądkiem.
Może nie po taniości, ale z rozsądkiem. No nic, słuchajcie, ogółem plan jest jeszcze taki, że jeszcze sobie posiedzimy w parku, e, potem jedziemy w kierunku e, Midtown pod Empire State Building, tam sobie zamówimy naszą ulubioną pizzę. Trochę zjemy na miejscu, trochę weźmiemy sobie na lotnisko, dojemy już jako kolacja przed lotem. No i co?
No i czas wracać do naszych kotków.
Czas wracać do domu, ale jeszcze jutro widzimy się w Zurychu. Mamy tam całe siedem godzin, więc zrobimy sobie szybki wypad na miasto. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
No nie, no nie mogę nie polecić. Słuchajcie, wracamy do Two Bros Pizza. Absolutnie najlepsze slice'y e, pizzy na środkowym Manhattanie. I żeby nie było, w ogóle taki, nap- taki naprawdę duży slice, bardzo dobry, to jest pomiędzy półtora a dwa dolary za slice'a. Także cała pizza w sumie kosztuje jak w Polsce. Przygody muszą być. Nie dojechaliśmy metrem nawet do Jamaica Station, gdzie mamy przesiadkę na AirTrain na lotnisko J F K. Najpierw jechaliśmy dwadzieścia minut jedną stację, bo jest awaria systemu zarządzania ruchem. Po czym staliśmy z piętnaście minut w jednym miejscu. No i podjąłem odważną decyzję. Wychodzimy na te czterdzieści stopni i idziemy z jakieś dziesięć minut pinta palec z plecakami na Jamaica Station. Oj, coś nam dzisiaj nie idzie.
No i witamy Was w Zurychu. Mamy parę ładnych godzin na przesiadkę, jeżeli chodzi o lot do Warszawy. W związku z powyższym postanowiliśmy sobie wyjść i odwiedzić to wspaniałe miasto. Jeżeli chodzi o transport, to tak naprawdę pociąg taki ekspresowy z terminalu je-, jedzie jakieś tam, nie wiem, dziesięć dwanaście minut i lądujecie w samym cer-, sercu Zurychu. Naprawdę warto. My sobie tutaj spędzimy ze dwie trzy godzinki, a potem wracamy na lotnisko. No muszę Wam powiedzieć, że dawno nie byłem w Szwajcarii, tak żeby się trochę poszlajać, pospacerować, pooglądać na spokojnie. Co tu dużo mówić, to jest po prostu pięknie, ale absurdalnie drogo, ale pięknie. Panorama Zurychu nad rzeką, no co tu dużo mówić, można byłoby tu po prostu siedzieć, patrzeć chyba bez końca. Nie, wspaniałe miasto. Bardzo mało ruchu samochodowego, wydaje mi się, że zresztą jest bardzo ograniczony. Nie no, naprawdę wszystko wymuskane, zadbane, czyściutkie. Wow. I słuchajcie, jeszcze jedna rzecz niesamowita. W sumie to jest wtorek, godzina trzynasta. Zobaczcie tam to kąpielisko. Mam wrażenie, że tam chyba cały Zurych siedzi i się opala. Nie wiem, czy tutaj jeszcze trzeba w ogóle chodzić do pracy. No tak ciekawie to wygląda. Nie, a tak na serio to w ogóle pora lunchu. Wszyscy totalnie wyszli na ulicę. Każdy sobie gdzieś chodzi od knajpki do knajpki. E, jak nie, no to gdzieś tam siada sobie pod drzewkiem w cieniu i je to, co miał, e, przygotowane w domu. No naprawdę ten luz, ten spokój, taki balans życiowy, no to jest coś, do czego absolutnie powinniśmy dążyć. Idąc wzdłuż rzeki przez Stare Miasto w kierunku południowym, dojdziecie w pewnym momencie do niesamowitego miejsca. Do miejsca, w którym kończy się rzeka, a zaczyna się jezioro Zuryskie.
No i moi drodzy, no tak jak mówiliśmy, nasz wyjazd dobiegł w sumie końca. Podsumowanie, no w zasadzie wycieczki do Nowego Jorku było już w Nowym Jorku. Eee, teraz tak tylko trzy słowa o Zurychu. Naprawdę przepiękne miasto, absolutnie warto tutaj przyjechać. No i w sumie to był naprawdę bardzo ciekawy i niezwykle intensywny, długi weekend w naszym wykonaniu. Do zobaczenia już niebawem.
Simpliv. Strategie, które sprzedają, kreacje, które zapadają w pamięć, marketing w jednym miejscu. To nie jest bajka, to komunikacja, która działa.